Mamy mistrzów Polski, dwóch, jednych z najbardziej utytułowanych Polaków, jeżeli chodzi o freestyle. Tak więc panowie, myślę, że nie ma co tutaj czekać, tylko zapraszam was i robimy bitwę freestyle'ową, bo cały czat też o to prosi. Będą dwa bity. Pierwszy z nich trwa 2 minuty, możemy już go włączać. A wy szybkie kamień, nożyce, papier, wasz temat będzie ogólny.
Ja mogę zacząć.
No to zacznę, no.
To zaczynaj, po
Ja, yo, yo, yo.
Kamień, papier.
30 sekund.
Ja zacznę.
Nie, ja też chcę zacząć.
Pokażcie, panowie, prawdziwy rapik.
Yo.
Ciki, ciki, yo.
Raz, trzy, cztery.
No to, aha.
Dobra, jedziemy.
Ja zacznę.
Raz, raz, raz.
Yo, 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 okej. Raz, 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 łapy, łapy, wawa, dawać! Ej, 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 ej! Ej, po pierwsze nie ma dziś stołów, prosta sprawka, bo Edzio by wchodził tak jak Malik w McDonaldach! A twoje TikToki to było przykre, już Pawłowskiego nigdy nie nazwę cringe'em! Jego była świeci tak z kamerkami bardziej niż Kanu na wywiadach puszkami. Widziałem te streamy, szału nie było, nawet Malik nie robił na nich wijo wijo. Ej, i twoja kariera, powiem na bitach. Mordo, szybko teraz znikasz. Byłaby świetna jak ta bajka na bitach. Bez TikToka byłbyś tam, gdzie Józef Bratan bez Malika.
Ja. Podobno rzucasz jakieś wersy na zajawce. Najpierw cię zbiję w gadce, potem cię zbiję w klatce. Wiesz, dlaczego tak walczyłem o ten limit na wadze? Bo waga to jedyne, co zbijesz przy tej walce. A twoje skille, jadę na bicie, są jak twoje kalorie, ciągle na deficycie. I w tym momencie tego jestem pewien. Malik usiadł dzisiaj tak daleko, by nie siedzieć obok ciebie. I moja gadka, mordo, na bicie jest śliczna. Masz sobie tyle z freestyle'owca, co Malik z prawiczka. I w tym momencie, mordo, jestem z drogi. Łapy, łapy, ta. Podniosły dwie osoby.
Przejście.
Yo, okej, yo, raz, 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 okej. Mordo, ty chcesz ze mną wygrać parterem i siłą, a przypomnieć ci walkę Karwata z Labrygą? Kogo ty sprowadziłeś do parteru, ziomek? Czuksa! I byłą na klatce schodowej! A Mini Mike wypadł z karty, homie, więc na tej gali jesteś jedynym niskorosłym! Yo! Na bitach, a w trąbę to byś, mordo, dostał nawet od Nowaczkiewicza!
5.
Chociaż masz bardziej coś z Friza wśród znajomych, bo też w ekipie go trzymają, by ogarniał lody!
Ja. Tak gadasz o tej byłej, ja nawijać umiem. Jak chcesz, mordeczko, to ci dam do niej numer. W tym momencie ja rzucam teraz więcej punchy. Oglądał ją na streamie i sam stream mu nie wystarczył. Yo, to jest teraz hardkorowe. Wygrasz ze mną jak Denis Labryga zawalczy w piórkowej. Sprowadziłem do parteru, wchodzę na pętlę. Patrzcie na tego gościa, on jest impotentem. I powiem tobie teraz jedno pokrótce. Więc jego penis nigdy nie zawalczy w stójce.
Przejście, zmieniamy beat, jedziemy z drugim beatem i panowie, teraz walczycie po 4 wersy, ale waszym tematem jest Grand Prix, które odbędzie się już na drugim panelu, tak więc czekajcie, bo między innymi Stary Muran, Marcin Najman, któryś z was zaczyna, jedziesz Koro, po 4 wersy na temat zawodnicy Grand Prix.
Yo, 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 yo. Okej, raz, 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 raz. Ej, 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 ej! Zazdroszczę tym z turnieju, powiem na zwrocie. Tam jest szalony reporter, a tu zjebany tiktoker. Ej, będę jak reporter.
Na scenach zrobię sobie szczękę z napisem jebać Edzia.
Ja. Fajne premade'y, powiem ci na majkach. Wersy masz wykute jak zbroja Najmana dla Adamka. I to jest teraz opcja prosta. Najman, wykuj jemu zbroję, żeby też miał co obsrać.
Ej, Daro Lew chyba też tam walczy tak szczerze, ale Edzia na wolno zjadłby jednym refrenem. Yo, a ja będę w czerwcu jak Daro, byku to mój rok, no więc idę po wygraną.
Daro Lew to jest na zwrotach, wygram z tobą. Daro Lew to wywróżył starota. A co do Wii U Wii U, jadę do czasu. Malika Wii U Wii U od ciebie dostało więcej hałasu.
Mordo, ty nawet od Ludwiczka dostałbyś wpierdol, masz styczność z klatką, jak on w walce z anoreksją. A wygrasz ze mną na zwrotce, jak Jacek Murański zacznie robić family friendly content.
Yo. Mordo, ja tu zgarniam propsy, a ty jak nie chcesz robić wagi, to se zawalcz z Pawłowskim. Ja tu, mordo, mam technikę, bo od ciebie nawet Pawłowski byłby groźniejszym przeciwnikiem.
Dobra, jaka waga, wpadam sobie, zasuwam jak Super Mario, bo tu będzie niezła rozruba. Ej, i bijam niezła rozruba. Są sztosy, kabanosy i jedna paruwa.
Yo. Jest ćpunem ten drań, u niego na melanżach jak u Maria. Kreseczka siedzi bam, on wciągał z Najmanem i to jest przełom. Wciągał kreski z Najmanem, ale jakoś nie klepnęło.
Po pierwsze to w klatce tyle razy ci wyjebie, ile razy Najman w życiu kończył karierę. Ej, bijam sobie kminto, bo jak wpadam to wiadomo, że tu wygrywam z tą piczką.
Najman skończy karierę, mordo, co za as. Nie będziesz jak on, ty ją skończysz tylko raz. Ja twoja płyta, mordo, nawijam na pętlach. Twojej płyty nawet Najman nie chciał sobie przegrać.
Edzio nie mógłby mieć osobnego turnieju, ciężko byłoby znaleźć 7 podobnych zjebów. Yo, a w czerwcu idę cię najebać. 3 słowa dla Edzia, może dostaniesz rewanż.
Yo, yo. A ty jesteś policjantem, jadę z tematem. To jak Grand Prix, bo w robocie zawsze stoisz z lizakiem. I w tym momencie, mordo, wchodzę z wersem. Po ostatnim niepotrzebne, bo już mamy zwycięzcę.
Koniec, koniec, moi drodzy, wielkie brawa, chłopaki się bardzo postarali. Czat, lecimy z serduszkami. On freestylował, Józef, on freestylował.
Mówiłem, no
Józef, on freestylował.
Ale powiedz co... Ale co złego powiedziałem, powiedz.
Kurwa, wszystko widzę, ty.
No to, no dobra, mogę ci powtórzyć ten wers. Powtórzyć mogę teraz?
Jak powtórzysz, to ci kurwa obiecałem, że nie zajebie.
Ale stary, słyszałeś ten wers czy nie?
A ty słyszałeś, kurwa, żeby Malik, że ja bez Malika nie istnieję?
Nie, chodzi mi, że platformę.
Wiesz, że miałem kurwa debiut swój u Kaliego na kawałku, kurwa, bo nawet nie wiedziałeś, nie sprawdzałeś, tak samo jak ja ciebie nie znałem.
Ale mówię ci, no słyszałeś ten wers czy nie? Powiedziałem, że Edzio bez TikToka. Już nawet nie pamiętam, co tam było, no stary, to jest freestyle, tam...
Pisałeś, nie pierdol, że to freestyle, to kurwa.
Wejo, wejo!
Witamy w HIGH League, Koro, witamy w HIGH League, siadaj sobie. Denis Labryga chciałby pofreestylować, czuję.
<laughs> Ale świr ty.
Arku, ale ty się nie obrażasz za te wersy o tobie.
Nie, ja się totalnie nie obrażam. Ja uważam, że to jest bardzo zabawne, że koleś, który waży tyle, co moje udo, myśli, żeby dałby mi radę.